Witam wszystkich po tej stronie Janek z Janek. Witam w kolejnym odcinku cyklu poświęconego wszystkim tym, którzy mają coś wspólnego z prawem jazdy. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat takiego syndromu, syndromu związanego z porażką na egzaminie na prawo jazdy. Tytuł tego syndromu, nazwa tego syndromu to moi koledzy zdali, a ja nie. Otrzymuję od Was bardzo dużo korespondencji właśnie związanych z tym syndromem. W dużej części ten syndrom jest uświadomiony. Osoby piszące do mnie o tym, że są przerażone tym, co wydarzyło się na egzaminie, przerażone tym, że kolegom się udało, a tej osobie, która do mnie pisze, się nie udało. Większość tych osób jest świadoma tego, że coś jest nie tak, że przeżywają bardzo ten negatywny wynik egzaminu i w dużej części wypadków te osoby nie są w stanie sobie z tym poradzić, mimo posiadania tej wiedzy, że coś jest nie tak. Oczywiście jest pewna grupa ludzi, którzy nie zdali egzaminu, starają się ten problem zbagatelizować, no ale to tylko przynosi nie zawsze, ale bardzo często kolejne porażki. Na kolejnych podejściach znowu coś jest nie tak. Moi drodzy, zacznijmy od początku. Zacznijmy mianowicie od tego, że syndrom związany z niezdanym egzaminem może dotyczyć nie tylko egzaminu na prawo jazdy. No i plus jest taki, że podchodząc do tego egzaminu mamy już trochę lat, mamy już trochę doświadczenia. No i przynajmniej w teorii powinniśmy sobie zdawać sprawę z tego, że nie każdy egzamin musi zakończyć się oceną pozytywną, nawet jeżeli byliśmy przygotowani lub wydawało nam się, że jesteśmy przygotowani. Chodzi o to, że przy każdym egzaminie pojawia się parę zmiennych, tak to nazwę, które mogą na ten egzamin wpływać. Ja tutaj Nawet już nie chcę wymieniać tych wszystkich zmiennych, bo to może być bardzo dużo rzeczy. To może być nasze samopoczucie, to może być samopoczucie również egzaminatora, to może być szereg przypadków, które mogą na wynik tego egzaminu wpływać. Więc pierwsza taka bardzo ważna rzecz to, że jesteśmy przygotowani lub wydaje nam się, że jesteśmy przygotowani, nie zawsze musi oznaczać, że ten egzamin zakończy się wynikiem pozytywnym. Moi drodzy, co więc należałoby zrobić? Co można uczynić, żeby ten wynik zakończył się wynikiem pozytywnym? No więc najprościej mówiąc, należałoby starać się wpływać na te zmienne, te zmienne, które mają wpływ na ostateczny wynik naszego egzaminu. Ja w swoich materiałach bardzo często poruszałem temat tego, jak zachowywać się w spotkaniu z egzaminatorem. Poruszałem również temat tego, na co należy się przygotować, stając takiego egzaminu. No i również zwracałem uwagę na takie punkty, elementy, które należy wziąć pod uwagę, jeżeli ten egzamin praktyczny na prawo jazdy ma być zakończony sukcesem. Ja zdaję sobie sprawę oczywiście z tego, że te moje materiały nie wyczerpują w stu procentach tematu. To jest też powodem tego, że na przykład ta seria Prawo jazdy na wesoło jest rozwijana. Jednak samo przyjęcie do wiadomości, że mimo wszystko dużo od nas zależy i to dużo nie tylko jest związane z samym przygotowaniem merytorycznym i praktycznym do egzaminu, ale również jest związane z pewnym rodzajem savoir-vivre'u, z pewnym rodzajem kultury, z pewnym rodzajem również wrażliwości takiej międzyludzkiej. Niektórzy też wiążą to z inteligencją emocjonalną, więc jeżeli zdamy sobie sprawę również z tych elementów, no to mamy dużą szansę, żeby na te zmienne, o których wspomniałem wcześniej, wpływać, no i mamy dużą szansę na to, żeby ten egzamin zaliczyć. No tak, ale gdzie w tym wszystkim są koledzy? Ten syndrom to przecież moi koledzy zdali, a ja nie. No właśnie, moi drodzy, bardzo często jest tak, że oceniamy nasze działania, przyrównując je do tego, co zrobił nasz sąsiad, nasz kolega, przyjaciel. Po prostu porównujemy. To jest taka cecha, myślę, że nie tylko Polaków, ale ogólnie ludzi, że bardzo lubią się porównywać, bardzo lubią analizować. Jeden sąsiad będzie porównywał swoją Skodę z Oplem swojego innego sąsiada i będzie bardzo mu zależało na tym, żeby jego pojazd był najlepszy, chociaż to tylko Skoda, a nie pełnoprawny Volkswagen. Jeżeli posiadamy takich kolegów, przyjaciół, którzy już zdali egzamin i w zasadzie tylko i wyłącznie potrafią nas dołować przed tym egzaminem, przed tym kolejnym podejściem, to myślę, że warto kontakt z takimi kolegami, przyjaciółmi ograniczyć. Dla naszego dobra, dla dobra tych kolegów i dla przyszłości tej właśnie znajomości, tak? Chodzi o to też, że oprócz porównywania ludzie z reguły lubią się chwalić, lubią podkreślać, jacy to byli mądrzy, jacy to byli odważni, jak to komuś dogadali, jak to, nie wiem, załatwili skutecznie sprawę, a ten drugi, co tam był w kolejce za nimi, to nie załatwił, bo jest głupi i tak dalej, i tak dalej. No i jeżeli ci koledzy będą, że tak powiem, ciągle podkreślali swój sukces, ale bez takiego realnego wsparcia dla was, no to tylko będziecie się bardziej dołować, tak? I te wasze przygotowania mogą zamienić się w koszmar, mogą się zamienić w piekło, bo będziecie ciągle starali się sami nawet przed sobą udowodnić, że jesteście przynajmniej tak dobrze przygotowani jak ten kolega. No i kurczę, co tu teraz zrobić, żeby ten egzamin zdać i tak dalej, i tak dalej. Innymi słowy, wasi koledzy, wasi przyjaciele, również wasza rodzina może wywierać na was taką niezdrową presję, presję związaną właśnie, no najprościej mówiąc, presję związaną z takim wchodzeniem na ambicje. No jak to, no, no musisz zdać ten egzamin, no zobacz, tam wujek Andrzej stał, a wujek Andrzej to nawet dobrze nie widzi, bo nosi okulary tam minus dziesiątki, tak? No to jak to jest możliwe, że ty nie zdasz? To na pewno zdasz. Takimi tekstami można doprowadzić tylko kogoś do nerwicy. Dlatego nie dziwię się, że część z Was w swoich mailach, w swoich komentarzach umieściła takie informacje, że po prostu to otoczenie, ta presja otoczenia no, wywiera tak zły wpływ, że nie jesteście nawet w stanie zmrużyć oka, przez cały czas myślicie o tym niezdanym egzaminie, nie jesteście w stanie wypocząć. No i to jest, to jest właśnie złe, tak? Ponieważ człowiek, który nie może odpocząć, nie może się zrelaksować, na pewno nie będzie wydajnie działał na kolejnym podejściu do egzaminu. Oczywiście samo mówienie o tym, że przed egzaminem należy się zrelaksować, należy odpocząć, należy oddalić od siebie złe myśli, jest bardzo proste. Trudniej jest to zrobić W rzeczywistości naprawdę, no powiem szczerze, bez jakiegoś wsparcia osoby bliskiej, osób bliskich ciężko jest to zrobić. Dlatego czasami z osobami, z którymi musicie przebywać i nie jesteście w stanie się od tych osób odseparować, mogłoby to być na przykład źle odebrane, warto po prostu szczerze porozmawiać. Szczera rozmowa ogólnie jest podstawą zawiązywania takich normalnych, nietoksycznych stosunków międzyludzkich i czasami ta szczera rozmowa pozwala rozwiązać wiele problemów, wiele konfliktów. Oczywiście ja nie twierdzę, że w tak krótkim czasie, który następuje między kolejnymi podejściami do egzaminu, jest możliwość przepracowania wszystkich lat, wszystkich, może nawet i dziesięcioleci nierozwiązanych spraw. To może nie o to chodzi, ale wierzę, że jednak duża część z Was, tych właśnie mających problem z tym syndromem, moi koledzy zdali egzamin na prawo jazdy, ja nie zdałem, wierzę, że duża część ludzi jednak ma te stosunki międzyludzkie, przynajmniej ze swoją rodziną, na takim poziomie, który pozwala na taką prostą, nieskomplikowaną dyskusję na temat tego, jak to otoczenie powinno reagować na nasze podejście do egzaminu, że właśnie nie powinno reagować taką presją, tylko może powinno nas wspierać. Czasami ludzie też tego nie rozumieją. Czasami ludzie uważają, że presja to jest najlepsze rozwiązanie takich problemów dziecka z tym, że dziecko na przykład nie potrafi czegoś zrobić. Jeżeli będziemy wywierać presję na dziecko, tak twierdzą ci ludzie, no to w końcu to dziecko zacznie jeździć na rowerku, zacznie wcześniej może albo później siadać na, na nocniku, nie trzeba będzie zakładać temu dziecku pieluch i tak dalej, i tak dalej. I ten model wychowania, posłuchajcie, pokutuje no, przez całe życie praktycznie, już w całkiem dorosłym życiu. Ci rodzice, opiekunowie zmuszają te swoje dorosłe dzieci do robienia rozmaitych rzeczy właśnie na zasadzie presji. Idź na te studia, musisz być prawnikiem, jak nie będziesz prawnikiem, to mama i tata będą niezadowoleni i tak dalej. No i tak samo jest z egzaminem na prawo jazdy czasami. Czasami jest tak, że idź na ten egzamin, no bo musisz iść na ten egzamin, na pewno go zdasz i to jest na zasadzie takiej, masz jakieś problemy, zamknij się i rób to, co ci każemy, a jak nie potrafisz tego zrobić, to znaczy, że jesteś beznadziejny, bo dajemy ci porównania osób, które zdały egzamin, a według nas te osoby są beznadziejne. No tak nie można nigdzie dojść, tak nie można osiągnąć sukcesu.
Nawet jeżeli ten sukces zostanie osiągnięty, to on nie będzie cieszył, nie będzie sprawiał radości. Prowadzenie samochodu w takim przypadku już po zdanym egzaminie może kumulować masę innych problemów. Może się okazać, że człowiek ma jakiś taki psychiczny blok przed właśnie jazdą samochodem, bo znowu czuje się oceniany, czuje się porównywany. Moi drodzy, co można poradzić wszystkim tym, którzy zmagają się z takim syndromem? Moi drodzy, to jest sprawa bardzo indywidualna, indywidualna, ponieważ wymagająca przepracowania również problemu z samym sobą. Najprościej można powiedzieć, że oprócz takiego zajęcia się przygotowaniami do egzaminu, należało postarać się o takie wyciszenie, spokojne zastanowienie się nad tym, też kiedyś o tym wspominałem w swoich materiałach, po co nam jest ten egzamin, po co nam jest prawo jazdy, co chcemy osiągnąć za pomocą tego prawa jazdy i tak dalej, i tak dalej. To pomaga naprawdę rozwiązać dużo problemów właśnie z samą presją, której nie jesteśmy w stanie zlikwidować. Mam na myśli tą właśnie presję ze strony otoczenia. Druga ważna rzecz to właśnie taka higiena psychiczna, postaranie się o to, żeby ci bliscy, te osoby nie wchodziły nam na głowę. A trzecia ważna rzecz to budowanie pewności siebie. Budowanie pewności siebie, które, jeżeli chodzi o przygotowania do egzaminu na prawo jazdy, są związane w dużym stopniu ze współpracą na linii kursant-instruktor. Też możecie znaleźć na moim kanale materiał związany z wyborem idealnego instruktora. Warto zastanowić się nad tym, kto jest naszym instruktorem, jak przygotowuje nas do egzaminu, w jaki sposób się do nas odnosi, co próbuje nam przekazać, ponieważ też w takim najgorszym rozwiązaniu może się okazać, że ten instruktor wywiera na nas taką presję. Podobnie działa to wtedy, jak ta presja wywierana przez to najbliższe otoczenie, przez tą rodzinę, przyjaciół, no i też raczej nie doprowadzi do niczego dobrego. Moi drodzy, te wszystkie rzeczy, które przed chwilą Wam powiedziałem, które powinny działać pozytywnie na Wasze osiągnięcia, które powinny niwelować tą presję otoczenia, one również powinny być związane ze świadomością celu, ze świadomością tego, że to nie jest ostatni egzamin w waszym życiu, że to nie jest koniec świata, kiedy egzamin nie jest zdany.
i że jest jeszcze wiele, wiele przed Wami do osiągnięcia. Ten egzamin to jest tylko jedna z wielu, wielu rzeczy, które w dorosłym życiu się zdarzają. Mam nadzieję, że ten materiał pomoże wszystkim tym, którzy stoją przed podobnym problemem, jak osoby do mnie piszące, jak osoby właśnie zmagające się z tym syndromem. Jeżeli oglądacie ten film i mieliście właśnie takie problemy, przechodziliście przez to, poradziliście sobie z tym problemem, będę wdzięczny za Wasze uwagi, za Wasze wpisy pod filmem. Chodzi mi o to, że czasami podzielenie się z kimś swoimi doświadczeniami może bardzo tej drugiej osobie pomóc i czasami jest to lepsze rozwiązanie, przeczytanie takich doświadczeń i działa to no, o wiele lepiej niż najlepsza terapia. Oczywiście, jeżeli macie jakieś techniczne porady i tak dalej związane z tym syndromem właśnie, też o tym napiszcie. Myślę, że wszyscy zainteresowani tym tematem chętnie z tymi uwagami się zapoznają. Moi drodzy, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje. Wielkie dzięki jeszcze raz za wszelkie Wasze wsparcie. Pozdrawiam, Janek z Janek.